Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, jako Matka ludzkości, błogosławię Was, a wraz z tym błogosławieństwem zachęcam Was do zachowania jedności w wierze wobec Trójcy Świętej, zgodnie z wolą Bożą. Mój płaszcz jest znakiem mojego macierzyństwa, pod którym chronię wszystkich ludzi bez różnicy. Mój płaszcz jest objawieniem dla całej ludzkości, ponieważ w nim pozostaje kopuła wszechświata, stworzona przez Boga Ojca. Jestem królową i panią aniołów, a moje legiony czekają na tych, którzy są moimi, aby ich wezwać, a oni natychmiast przyjdą wam na pomoc. Moi ukochani, ludzkość jest nękana przez wysłanników złego, którzy wyrywają ludzkie istoty, które nie mają Boga, i zabierają je na zatracenie ich dusz. Nie widzicie ich, ale pokusy nieustannie czekają w zasadzce, aby was skłonić do upadku w grzech. W tej chwili jest konieczne i istotne, aby człowiek zastosował się do praw mojego Syna, nie zmieniając ich ani nie interpretując, ponieważ jest to prawo, które się nie zmienia. Umiłowane dzieci, nie rozpraszajcie się rzeczami, które zły stawia przed wami, aby uniemożliwić wam skupienie się na tej chwili, która jest cenna. Nie rozpraszajcie się sprawami, które są dla was nieistotne i tylko oddalą was od mojego Syna. Wobec ciągłej fali obojętności wobec bliźnich, zabijania niewinnych i łamania prawa Bożego, to pokolenie żyje chwilami. Niemoralność pozostaje normalną regułą, a wartości zostały zminimalizowane, aby człowiek, który jest Bożym stworzeniem, zapomniał o zasadach. W tej chwili moje dzieci są prześladowane w kilku krajach, co sprawia mojemu sercu wielki ból. Zło cieszy się atakując moich i sprawiając, że cierpią straszne trudności. Dlatego niebo płacze, bo to nieszczęście będzie się szerzyć wraz z aktami terrorystycznymi dla radości zła i mojego bólu. Niewierzący nadmiernie zaprzeczają wszystkiemu, co związane z wezwaniami mojego Syna i moimi wezwaniami do ludzkości, naszymi wezwaniami do nawrócenia.
Umysł człowieka stał się zarysem struktury, w której uwięzili mojego syna i ośmielili się ograniczyć boską wszechmoc, aby zminimalizować fakt, że mój syn i ta matka ostrzegają to pokolenie, które nieustannie pogrąża się bardziej w zatraceniu. Wielka elita, która rządzi światem i myśli, że decyduje o przeznaczeniu ludzkości, jest odpowiedzialna za oddalanie się ludzkości od tego, który ją stworzył. Władcy są kierowani przez tych, którzy decydują o przeznaczeniu ludzkości, ludzkości, która została im sprzedana przez tych samych władców. Umiłowane dzieci, obudźcie się. Spójrzcie na to wszystko, co się dzieje. Macki Antychrysta poruszają się szybciej niż moje dzieci, ponieważ moje dzieci pozostają w letargu, pytając, dokąd iść i w co wierzyć, z powodu braku znajomości nie tylko Pisma Świętego, ale także przykazań, sakramentów, dzieł miłosierdzia, błogosławieństw, nie są świadome wartości Eucharystii ani tego, dlaczego muszą pozostać w stanie łaski. Z rozmarzonymi, pustymi i zwodniczymi słowami moje dzieci wzrastają w cieniu, gdzie nie otrzymały światła jak w samo południe, aby pod promieniami Ducha Świętego mogły otrzymać potrzebne dary i nie przemijać będąc cieniem, lecz przeciwnie, być światłem i świadectwem dla swoich braci. Umiłowane dzieci, w tej chwili jest tak wielu, którzy mówią o dniach ciemności, a kiedy wpadają w panikę, często zaopatrują się w świece, które biorą do pobłogosławienia. A im więcej świec mają pod ręką, tym lepiej. Małe dzieci, czy świeca zapali się, jeśli jej właścicielem jest ktoś, kto jest w grzechu śmiertelnym i kto odmawia pokuty za popełnione grzechy? A ci, którzy obrażają i zapierają się mojego syna, czy ich świece zapalą się? Ci, którzy żyją z powodu fałszywych bogów ludzkich, czy ich świece zapalą się? A ci, którzy mimo że oddali się mojemu synowi, oddalili dzieci Boże z prawdziwej drogi i z pełnego wykształcenia, które utrzymywałoby je z dala od grzechu, czy ich świece zapalą się? Nie. Ukochane dzieci, aby świeca dawała swoje światło, stworzenie musi pozostać zjednoczone z moim synem. Być świadome, co to znaczy być synem króla. Pozostać stanowczym i pokonać pokusy. Oddalić się od wszystkiego, co zajmuje się nowatorskimi ideologiami, które oddzielają was od prawdziwej drogi. Poznać mojego syna i jego słowo. Kochać swoich bliźnich w duchu i prawdzie.
Być pokornym, mając zdecydowany cel poprawy, prosząc mojego syna o przebaczenie. Moje dzieci są istotami czynu, wytrwałymi w modlitwie, a jednocześnie wiedzą, że kiedy odmawiają różaniec, otrzymują wielkie błogosławieństwa, nie tylko osobiste, ale także dla tych, za których ofiarują modlitwę, i dla swoich braci, nawet dla tych, których nie znają, a którzy w danej chwili potrzebują duchowej pomocy. Błogosławieństwa płynące z odmawiania Różańca Świętego są niezliczone, ponieważ ci, którzy go odmawiają, otrzymują moją pomoc, a moi aniołowie czuwają nad nimi i zapewniają im ochronę. Zły odsuwa się od tego, kto modli się bez pośpiechu i nie tylko po to, by spełnić coś, czego nie chce. W Różańcu Świętym musicie znaleźć radość zjednoczenia z moim synem i z tą matką. Moi ukochani, wezwania z tylu różnych czasów są takie same jak teraz, w tej chwili, nie różnią się treścią, różnią się pilnością waszego zastosowania się do każdej mojej prośby. Tą chwilą zawładnął szatan i jego legiony, wprowadzając w błąd całą ludzkość, zwłaszcza tych, którzy przyjęli Boga pieniądza za Boga swojego życia. Ci wpadną w panikę, a gdy stwierdzą, że są duchowo puste, wielu odbierze sobie życie. Dzieci, nie zmniejszajcie się, wzrastajcie w poznaniu i miłości do mojego Syna, trwajcie w modlitwie. W obliczu wypełnienia się moich objawień, moje dzieci zostaną zbadane w miłości, a w jednej chwili dzień może stać się nocą. Moc broni człowieka ma być wkrótce użyta dla smutku całej ludzkości. Człowiek nie tworzy czegoś, czego nie będzie używał. Człowiek wchodzi w niepokoje społeczne w kilku krajach jednocześnie. Moje dzieci, ziemia drży, a niebo się rozświetla. Módlcie się w porę i nie w porę, czy czas jest sprzyjający, czy niesprzyjający i razem z waszymi modlitwami bądźcie czynni na korzyść waszych braci poprzez słowo, tak aby, gdy zaalarmujecie waszych braci, zobaczyli miłość miłosierną mojego Syna, będąc jednocześnie świadomi boskiej sprawiedliwości. Ludzkość będzie żyła smutnymi chwilami. Będzie zdumienie, gdy modernizm, którego mój syn nie chce, przyjdzie ze Stanów Zjednoczonych, gdy w Stanach Zjednoczonych zostaną ogłoszone strategie, które zmylą mistyczne ciało mojego syna. Ludu mojego syna, pozostańcie wierni. Życia wiecznego nie znajdziecie na ziemi, ale na ziemi zdobywacie zasługi potrzebne do osiągnięcia życia wiecznego.
Umiłowane dzieci, nie bójcie się, cała boska miłość zostanie wylana na lud mojego Syna i razem z moimi niebiańskimi legionami będziecie kroczyć ku życiu wiecznemu. Ja, jako matka, wstawiam się za wami w każdej chwili, nie opuszczam was. Pozostańcie wierni wskazaniom mojego Syna i tej matki. Próby i tygiel są konieczne, abyście osiągnęli życie wieczne, w tej chwili wykuwacie koronę chwały. Dzieci mojego niepokalanego serca, nieskończone miłosierdzie Boże wynagradza chwilowe cierpienia nieograniczoną chwałą. Pamiętajcie, że bardziej błogosławione jest dawanie niż otrzymywanie. Posłuszeństwo jest boską przyjemnością. Wy, moi ukochani, nie narodziliście się po to, by zginąć w ogniu wiecznym, ale by cieszyć się wieczną chwałą. Bądźcie czynni, zanieście słowo do waszych braci. Nie dajcie się zwieść, żyjcie, aby wziąć udział w wiecznej radości. Błogosławię i kocham was, Matka Boża.